Miałam 67 lat i myślałam, że już nic mnie nie zaskoczy. Ale tego dnia, gdy zatrudniłam sprzątaczkę do mojego domu w Krakowie, moje życie obróciło się o 180 stopni. Telefon zadzwonił o 14:47. Pani Krystyno, ktoś jest u pani w domu i to nie jest nikt z pani rodziny. Moje serce niemal stanęło. Byłam 40 kilometrów od domu. Moja córka była w pracy. Mój zięć, no właśnie, mój zięć. To, co odkryłam w ciągu następnych godzin, zniszczyło moją rodzinę, ale też uratowało mi córkę przed najgorszym błędem jej życia. Zanim opowiem wam resztę tej niesamowitej historii, proszę was, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapiszcie się na kanał i zostawcie komentarz poniżej. Piszcie, co byście zrobili na moim miejscu. Wasze wsparcie daje mi siłę, by dzielić się tymi trudnymi wspomnieniami. Nazywam się Krystyna Kowalska i mam 67 lat. Mieszkam w małym mieszkaniu na krakowskim Podgórzu od ponad 40 lat. To tutaj wychowałam moją jedyną córkę, Agatę. Po śmierci mojego męża 12 lat temu zostałam sama. Agata wtedy miała 30 lat i właśnie poznała Marcina, przystojnego, czarującego mężczyznę, który pracował jako przedstawiciel handlowy. Ich ślub był najpiękniejszym dniem w moim życiu od czasu śmierci Jerzego, mojego męża. Wreszcie widziałam moją córkę szczęśliwą. Marcin wydawał się idealny, zawsze uprzejmy, zawsze z kwiatami, zawsze z tym swoim uroczym uśmiechem. Przez 7 lat małżeństwa wydawało się, że wszystko układa się idealnie. Ale wracając do sprzątaczki, z wiekiem coraz trudniej było mi utrzymywać porządek w mieszkaniu. Moje kolana już nie te same, plecy bolały po każdym sprzątaniu. Agata ciągle namawiała mnie, żebym zatrudniła kogoś do pomocy. Mamo, nie musisz się męczyć, pomożemy ci finansowo, mówiła. Ale ja byłam uparta, samodzielna całe życie. Aż do tego marcowego poranka, gdy nie mogłam wstać z łóżka z bólu pleców. Wtedy zdecydowałam. Znalazłam ogłoszenie Joanny, młodej kobiety, 34 lata, która sprzątała domy na pół etatu. Opinie świetne, cena rozsądna. Umówiłyśmy się na czwartek, 14 marca, na godzinę 14. Tego dnia miałam wizytę u kardiologa w szpitalu na drugim końcu Krakowa. Kontrola rutynowa, nic poważnego. Zostawiłam klucze Joannie w skrytce przy drzwiach, tak się umówiłyśmy. Dałam jej listę pomieszczeń do posprzątania i wypisałam szczegółowo co i jak. W końcu to był pierwszy raz, gdy ktoś obcy miał wejść do mojego domu, gdy mnie nie ma.
O 14:47, pamiętam dokładnie, bo spojrzałam na zegarek w poczekalni, zadzwonił mój telefon. Joanna. Dziwne, pomyślałam, dopiero co zaczęła. Pani Krystyno, jej głos drżał. Jest pani sama w domu? Czy ktoś jeszcze ma klucze? Nie, jestem w szpitalu. Moja córka jest w pracy, a zięć... Nie wiem, gdzie jest. Dlaczego pytasz? Bo słyszę głosy, męski głos i kobiecy. Dochodzą z sypialni na końcu korytarza. Myślałam, że to może radio albo telewizor, ale pani Krystyno, oni rozmawiają i to brzmi intymnie. Moje serce stanęło. Kto jest w moim domu? Wyszeptałam. Nie wiem, nie chcę wchodzić tam sama, ale słyszałam, jak mężczyzna nazwał kobietę kochanie. Pani Krystyno, co mam zrobić? Mój mózg pracował na najwyższych obrotach. Córka w pracy. Sprawdziłam to rano, dzwoniłyśmy, Marcin. Marcin mi nie mówił, gdzie będzie dzisiaj. A przecież wiedział, że dziś przychodzi sprzątaczka. Wiedział, że mnie nie będzie. Joanna, powiedziałam jak najspokojniej, choć ręce mi drżały. Wyjdź z mieszkania natychmiast, zadzwonię do córki. Siedziałam w szpitalnej poczekalni i z drżącymi rękami wykręcałam numer Agaty. Raz, dwa razy, trzeci. W końcu odebrała. Mamo, jestem na spotkaniu, co się dzieje? Zabrzmiała zirytowana. Agato, gdzie jest Marcin? Nie wiem, na trasie pewnie. A co? Jesteś pewna? Dzwoniłaś do niego dzisiaj? Mamo, nie mam czasu na przesłuchanie. Co się stało? Wzięłam głęboki oddech. Sprzątaczka dzwoniła. Ktoś jest w moim mieszkaniu. Para w sypialni. Cisza. Długa, ciężka cisza. Co ty mówisz? Jej głos stał się ostry. Agato, zadzwoń do Marcina. Teraz. I przyjedź do mojego mieszkania. Rozłączyłam się i natychmiast zadzwoniłam do Joanny. Joanna, jesteś już na zewnątrz? Tak, pani Krystyno, stoję przed blokiem, ale widziałam coś. Gdy wychodziłam, zobaczyłam przez uchylone drzwi sypialni. To był młody mężczyzna, może 35 lat, i kobieta, młodsza. Nie wyglądali na włamywaczy. Opisz mi tego mężczyznę. Wysoki, szczupły, ciemne włosy, nosił granatową koszulę i, pani Krystyno, miał obrączkę.
Wszystko w mojej głowie zaczęło układać się w przerażający obraz. Granatowa koszula. Marcin miał taką. Obrączka. Marcin nosił obrączkę. Moja własna córka. Moja Agata, jej mąż w moim domu. Z inną kobietą. Nie czekałam na koniec wizyty lekarskiej. Wybiegłam ze szpitala i złapałam taksówkę. 40 minut jazdy przez cały Kraków wydawało się wiecznością. Dzwoniłam do Agaty co 5 minut. W końcu odebrała. Mamo, Marcin nie odbiera telefonu. Jej głos już się załamywał. Jedź do mojego mieszkania. Natychmiast. Mam klucze, ale ty też masz zapasowe. Mamo, jeśli to prawda, jeśli on... Zaczęła płakać. Kochanie, będę tam za 20 minut. Poczekaj na mnie przed blokiem. Gdy taksówka zatrzymała się przed moim blokiem, zobaczyłam je obie, Joannę i Agatę. Moja córka stała blada jak ściana z telefonem w dłoni. Joanna trzymała ją za ramię. Nie poszłam jeszcze na górę, wyszeptała Agata. Boję się, mamo. Chodź, razem. Wzięłam ją za rękę. Wchodzenie po schodach na czwarte piętro nigdy nie było tak ciężkie. Każdy stopień był jak góra. Agata płakała bezgłośnie. Joanna szła za nami. Przed drzwiami mojego mieszkania stanęłyśmy we trzy. Włożyłam klucz do zamka. Przekręciłam. Drzwi otworzyły się bezszeleśnie. I wtedy to usłyszeliśmy. Śmiech. Kobiecy śmiech dochodzący z sypialni. I głos Marcina. Nikt nie wróci przed siebie now, mamy czas. Agata chciała krzyknąć, ale zakryłam jej usta. Skinęłam głową. Podeszłyśmy do sypialni. Drzwi były uchylone. To, co zobaczyłyśmy, złamało serce mojej córki. Marcin leżał w moim łóżku, w bieliźnie z kobietą, która wyglądała na ledwie 25 lat. Rudowłosą, wysmukłą dziewczyną w czarnej bieliźnie. Oni całowali się. W moim domu, w moim łóżku, podczas gdy jego żona harował w pracy, żeby wspierać ich dom. Agata pchnęła drzwi z całej siły. Uderzyły o ścianę z hukiem. Co ty robisz? Jej krzyk był jak syrena alarmowa. Marcin zerwał się z łóżka jak poparzony. Jego twarz najpierw była biała, potem czerwona, potem znów biała. Kobieta zaczęła płakać i szukać swoich ubrań. Agata, ja mogę wytłumaczyć.
Zaczął, ale moja córka była już przy nim. Spoliczkowała go z taką siłą, że o mało nie upadł. W domu mojej matki, w jej łóżku, jak mogłeś? Weszłam do pokoju, trzęsąc się z wściekłości. Wynoś się, oboje, natychmiast z mojego domu. Kobieta, płacząc, ubierała się gorączkowo. Marcin próbował coś mówić, ale nie mogliśmy już słuchać. Joanna stała w drzwiach, trzymając telefon. Nagrywała wszystko. Właśnie wysłałam to wideo do siebie, powiedziała spokojnie. Na wszelki wypadek, jeśli będzie pani potrzebować dowodów w sądzie. Marcin i ta kobieta wybiegli z mieszkania w ciągu 3 minut. Nie zapomnę tego widoku. On w pośpiesznie założonych spodniach i koszuli, ona w rozmazanym makijażu, oboje pędzący schodami jak przestępcy. Agata runęła na podłogę i płakała. Siedziałam obok niej, obejmując ją, sama płacząc. Joanna przyniosła nam herbatę i siedziała z nami w milczeniu. W następnych dniach poznałyśmy prawdę, całą prawdę. Marcin zdradzał Agatę od ponad 2 lat. Ta ruda dziewczyna nazywała się Natalia i była jego koleżanką z pracy, ale ona nie była jedyna. Gdy Agata zaczęła sprawdzać jego telefon, maile, znalazła wiadomości do co najmniej 4 innych kobiet. Moje mieszkanie, mój dom, używał go jako miejsca schadzek. Wiedział, że jestem starsza, że często chodzę do lekarzy, na zakupy. Wiedział, że Agata pracuje do późna. Miał zapasowe klucze na wypadek, gdyby coś się stało babci, jak mawiał. Babci. Używał mojego własnego domu, by zdradzać moją córkę. Najgorsze było to, że wszyscy wiedzieli. Jego współpracownicy, niektórzy przyjaciele, tylko Agata nie wiedziała. Tylko ja nie wiedziałam. Wszyscy się z nas śmiali za naszymi plecami. Gdyby nie Joanna, gdyby nie ten telefon. Marcin prawdopodobnie kontynuowałby swoje zdradliwe życie. Może przez kolejne lata, może na zawsze. Rozwód trwał 8 miesięcy. Marcin próbował wszystkiego. Błagał, kłamał, groził. Mówił, że Agata jest zimna, że zaniedbywała jego potrzeby, że to ona jest winna. Klasyczne manipulacje zdradzającego męża. Ale moja córka była silna, silniejsza niż kiedykolwiek myślałam. Nagranie Joanny, wiadomości w telefonie, zeznania 3 innych kobiet – wszystko to sprawiło, że sąd był po naszej stronie. Agata dostała mieszkanie. Marcin dostał zakaz zbliżania się do niej i do mnie.
Minęły 2 lata od tego strasznego marcowego dnia. Agata odbudowała swoje życie. Ma teraz nową pracę, nowych przyjaciół, spotyka się z dobrym człowiekiem, Tomkiem, nauczycielem historii, który traktuje ją jak królową. A Joanna? Joanna stała się częścią naszej rodziny. Nadal przychodzi sprzątać, ale teraz to już nie jest tylko praca, to przyjaźń, zaufanie. Pijemy razem kawę, rozmawiamy o życiu. Uratowała moją rodzinę. Nauczyłam się ważnej lekcji w wieku 67 lat. Nigdy nie jest za późno, by odkryć prawdę. Czasem anioły przychodzą w postaci sprzątaczek, które mają odwagę zadzwonić i powiedzieć, coś jest nie tak. Drodzy widzowie, jeśli dotarliście aż tutaj, dziękuję wam z całego serca. Ta historia nie była łatwa do opowiedzenia, ale podzieliłam się nią, bo wierzę, że może pomóc komuś innemu. Jeśli przeżywacie coś podobnego, jeśli macie podejrzenia o zdradę, jeśli czujecie, że coś jest nie tak, zaufajcie swojej intuicji. Nie ignorujcie sygnałów. Ja zignorowałam wiele. Dziwne zachowanie Marcina, jego nagłe wyjścia, telefony, które odbierał w innym pokoju. Chcę was prosić o kilka rzeczy. Po pierwsze, zapiszcie się na kanał i włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych historii. Wasze wsparcie oznacza dla mnie wszystko. Po drugie, zostaw komentarz poniżej. Opowiedzcie swoje historie. Czy kiedykolwiek odkryliście zdradę? Jak sobie z tym poradziliście? Wasze słowa mogą pomóc innym, którzy teraz przechodzą przez to samo. Po trzecie, udostępnijcie to wideo. Może ktoś w waszej rodzinie, ktoś wśród znajomych potrzebuje usłyszeć tę historię. Może ktoś właśnie teraz żyje w kłamstwie i potrzebuje znaku, by działać. I na koniec, jeśli jesteście matkami, córkami, synami, zięciami, teściowymi, pamiętajcie, rodzina to nie tylko krew. Rodzina to zaufanie, szacunek, prawda? Jeśli ktoś te wartości łamie, macie prawo odejść. W każdym wieku, w każdej sytuacji. Agata teraz ma 37 lat, ja mam 69. Obie zaczynałyśmy swoje życie od nowa i obie jesteśmy szczęśliwsze niż kiedykolwiek, bo prawda, choć bolesna, zawsze jest lepsza niż życie w kłamstwie. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nigdy nie jest za późno na nowy początek. Żegnajcie.